Z nami Michał Gliwa, nowy bramkarz Resovii. Może najpierw, zanim porozmawiamy o meczu, zdradzisz kulisy, jak to się stało, że trafiłeś do Resovii?
Znaczy, no trener Hajdo zadzwonił, hmm, czy bym chciał potrenować. Jak, się, jak przyjechałem, to się dowiedziałem, że Braniu ma uraz. No i tak trenowałem ponad tydzień. I gdzieś no, doszliśmy do wniosku wszyscy <laughs> razem, że warto było to sfinalizować. Jak się właśnie pojawiłem. No. Jakieś oferty in-, z innych klubów były zapytania. Dwie konkretne z trzeciej ligi, dwa, z dwóch trzecioligowych zespołów. No wiele, wiele zespołów się zastanawiało na poziomie centralnym, ale nikt się nie mógł zdecydować.
No właśnie, Resovia zanim ogłosiła transfer, to też wrzuciła takie twoje zdjęcie w koszulce Resovii, czyli byłeś jako dziecko kibicem tego klubu?
Znaczy, mm, grałem w barwach tego klubu, to było zdjęcie z turnieju, y, gdzie pojechaliśmy do Holandii jako Resovia i tam no, graliśmy, także, y, no, siłą rzeczy, no, <laughs> jak grałem, to kibicowałem. Później troszeczkę, e, trener, który prowadził nasz rocznik, mm, no, stworzył swoją szkółkę piłkarską Orły Rzeszów i poszedłem tam z Resovii i kontynuowałem później swoją karierę już w Krakowie, w Groclinie i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, bo jesteś przedstawiony jako wychowanek Orłów Rzeszów, a, a nie Resovii gdzieś tam w mediach bardziej.
Znaczy, no, nie wiem, z czego to wynika. No, być może dlatego, że w Orłach Rzeszów byłem dłużej, ale no, e, na pierwszy trening przypro-, przyszedłem za trenera Kustry jeszcze, e, na halę, na, na, na Resowie. No.
Wróćmy do dzisiejszego meczu. Pierwszy punkt zdobywacie dzisiaj po, po remisie z Podbeskidziem. Yy, czy można było z tego meczu wyciągnąć więcej? Bo prowadziliście i tak naprawdę jedna sytuacja gdzieś tam Podbeskidzie zdecydowała o tym, że tylko remis albo aż remis.
No nie, no, wydaje mi się, że tylko remis. Patrząc, mieliśmy przy jeden zero dwie sytuacje, dwie fa-, dwa fajne kontrataki, które mogliśmy lepiej sfinalizować. A nawet jeżeli nie sfinaliz-, nie sfinalizowaliśmy tego, to uważam, że no, w kompakcie mogliśmy się lepiej zachować w tej bramce i się z tego po prostu wybronić i dowieść przynajmniej to jedno bramkowe prowadzenie. Także niedosyt moim zdaniem u mnie jest duży, ponieważ no, trzy punkty, jeden punkt to jest ogromna różnica.
Ale ty ze swojej pracy dzisiaj możesz być chyba zadowolony, bo raczej no, przy tej sytuacji szans żadnych nie było, a raczej pewnie, pewnie zachowałeś się na przedpolu. Jak się czujesz w ogóle to po, po tej przerwie, bo jak mówisz, nie trenowałeś, tylko dopiero gdzieś tam tutaj w Resovii cię zaprosili.
Znaczy odnośnie tej bramki, no to jest niedosyt, ponieważ to bym to bronił, to jest taki duży, duży plus dla bramkarza, jeżeli broni taką sytuację sam na sam, no szkoda, gdzieś tam piłka poszła obok głowy. No a jeżeli chodzi, no, no ten mecz w Opolu mi po prostu nie wyszedł, y, gdzieś tam popełniłem błąd, błędy, no ale trzeba mieć twardą głowę i spokojną przede wszystkim i pracować. Mówię, czas jest naszym sprzymierzeńcem, to na tym treningu nawet w tym tygodniu lepiej to wyglądało, już lepiej się zgrywamy, lepiej się rozumiemy. Myślę, że będzie to szło w dobrym kierunku i będziemy punktować.
No właśnie, już też wiadomo, że Bronisław Pindroch coraz bliżej jest powrotu do, do gry. Jakie macie założenia? Czy to po prostu rywalizacja na treningach będzie decydować o tym, kto będzie grał?
Znaczy ja się nad tym nie zastanawiam, pracuję. Yy, Będę dawał argumenty za tym wszystkim w meczach, żeby, żeby trener na mnie dalej stawiał. Jak będzie, to zobaczymy. No. Co by nie było, rywalizacja jest zdrowa, atmosfera jest dobra, a to może tylko naszej całej trójce z Sują i Braniem wyjść tylko na dobre.
Dzięki, Michał, powodzenia w kolejnych meczach.